Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Mr. Sory i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z poradnika z Minecrafta. Ale zanim przejdziemy, muszę mieć ogłoszenia parafialne, a więc jeżeli chciałby ze mną nagrać jakiś youtuber, niech napisze w komentarzu dyskusji na Skype'ie, poczcie, wymagania to Skype, minimum 12 lat, musisz mieć jeden film na YouTubie. Nieważne o czym, nieważne jakiej długości, ważne, żeby po prostu był. Mój Skype i pocztę będziecie mieli podane w opisie, także zapraszam do czytania opisu. Oczywiście, jeżeli gdzieś się pomylę, to przepraszam i postaram się poprawić błąd. <clears throat> No. Jeszcze taki wam wstęp, powiem, o co będzie chodziło w poradniku i tak dalej. Gdy to nagrywam, jeszcze nie mam takiego planu, jak to zrobić. Poradnik będziecie mieli dotyczący, jak zbudować zamek, który nikt wam nie pobije w 95%. Mógłbym powiedzieć, że w 100%, ale 5% daję, że źle zbudujecie zamek albo coś. Zamek będzie ogromny, będzie się składał z dużej ilości różnych rzeczy, no i praktycznie nie do podbicia. I myślę, że to podzielę na kilka części ten odcinek, no bo po prostu nie dam rady, bo będę chcę wam pokazać od A do Z, nie przyspieszać nic, bo niektórzy mogą po prostu nie nadążyć. Są tacy ludzie, którzy po prostu trzeba pokazać wszystko, ja ich nie obrażam, ani nic nie mam do nich, dlatego dla nich pokażę. Ci, co będą wiedzieli, jak to zrobić, no to mogą sobie przyspieszyć. Dobra, ja stworzę nowy świat. Przetrwania weźmiemy, więcej opcji świata, oczywiście muszę włączyć kody, jak tu piszę kody, game mode, o to tylko mi chodzi. Dobra, jeszcze się napiję, bo będę musiał dużo gadać. Znaczy dużo to może nie aż tak, ale będę musiał trochę nagadać. <clears throat> Niech się nam tam generuje świat. Okej, ja włączę Game Mode 1. Włączę ten punkcik, co tu jest, że tam nigdzie zginąłem. Okej. Dobra, to ja zrobię krótkie cięcie i znajdę jakieś, myślę, że dobre miejsce, żeby ten zamek zrobić. To chwila cięcia, znajdę miejsce i powracam. Dobra, szukam dalej tego miejsca. Najlepiej by była jakaś tutaj pustynia. Postanowiłem poszukać na odcinku, no bo jak mamy pokazywać i tak ten odcinek będzie, wiecie, bardzo długi, to i Tak, może tutaj. <clears throat> No najlepiej byłaby pustynia. Szukamy pustyni. Albo dobra. Zrobimy, postaram się tutaj zrobić. Nie. Tutaj, dobra, już robię. Oczywiście będziecie potrzebowali na pewno mnóstwo obsydianu. Kilka, nie zawaham się użyć kilka tysięcy staków obsydianu. Może wam się wydawać to dłużej i już znudzi się wam ten oglądać poradnik, ale jak zrobicie sobie maszynę do obsydianu i kilofy diamentowe na Efficiency 4, to wam naprawdę stack obsydianu zajdzie w 12 minut wykopanie, więc myślę, że tak z 10 osób, wiecie, stworzycie sobie ekipę, 10 osób i nie będzie to nic. Dobra. Zaczynamy. Biorę, no ja na modzie robić, bo nie będę budował obsydianu przecież, nie? Biorę, zapełniamy sobie cały, musimy mieć cały pasek obsydianu. Ja włączam Game Moda. Game Mode 0. No i co, zaczynamy budowę. Jest jeden klocek. Będziemy budowali teraz, jaki on będzie długi. Będzie długi na cały pasek obsydianu. Więc lecimy, no. Będę tak kładł obsydian, aż mi się po prostu skończy. Więc jak ktoś chce, może sobie pominąć. Tak, tak, jedziemy. No, tak, tak. Musimy znowu, widzicie, buduję po nierównym terenie, ale później to wyrównam oczywiście. Później to się wszystko ładnie wyrówna. No i dobra. Ostatnio oglądałem Virtusów, jak grali na tym turnieju. Nie pamiętam, jak się nazywał ten turniej, Genetic? No to chyba nawet taki team jest w czasie. Coś tam się ostatnio leciał.
Kiepsko. Turniej w CS, no niestety Virtusi odpadli w fazie grupowej, ale dobrze, no źle grali tak naprawdę, no ale walczyli do końca i mi się to podobało. Mam do was takie pytanie. Czy ja, zwykły użytkownik CS-a, mogę sobie założyć taką po prostu jakby organizację, jaką jest Virtus Pro, tylko swoją nazwę oczywiście i tak dalej. Swój team. Bo też bym chciał takie coś założyć. Tak myśleliśmy już z kolegą, no z kolegami. Już mamy nawet nazwę. Tylko nie wiemy, jak to założyć mniej więcej, tak no. I jakbyście wiedzieli, to możecie napisać, nie? No, widzicie, jak możecie zauważyć, ten poradnik będzie straszliwie długi. Ale ja wam tu pokażę. Ci, co będą chcieli, to i tak obejrzą, a ci, co nie, no to po prostu nie. Ja nie będę zmuszał kogoś, żeby oglądał moje filmy. I dzięki za 19 subów oczywiście. Będę miał... Film będzie mi się renderował na pewno cały dzień. Albo jak nie dłużej. <clears throat> Także nie wiem, kiedy go wrzucę. Będę myślę, że musiał go podzielić na film tak po godzinie. No, tak godzina i cięcie. No bo internet też mój może tego nie wytrzymać, wiecie. Dobra, zetniemy to. Pójdziemy tu. Dlaczego nie po prostu wybuduję tego na game modzie, nie lecąc jednym stackiem? Nie wybuduję dlatego, bo będziemy mieli w miarę podobne długości tego i wiecie, że było normalnie jakoś. O, dobra, cięcie Frab zrobił. Czy nie? Tak, już cięcie zrobił, albo i nie. Coś zlagowało. Dobra, już jesteśmy. Już nie ma laga, można dalej naprawiać. Budować, znaczy się.
Włączę sobie tego. Nie, ustawienia, opcje, poziom pokojowy, mam, okej. No nie gram na singlu, kiedyś grałem, a teraz nie gram i tak mam. No, będę na peacefulu grał, czyli po angielsku no prosty czy coś w tym stylu. No żeby nie walczyć, czy się nie bawić z mobami. A tu drewno jest, no to trzeba je ściąć. Nierówny teren, ale nie obawiajcie się, róbcie po prostu tak jak ja, starajcie się omijać drzewa. I no, pierwsza część będzie polegała na tym, żeby po prostu zrobić zamku, zarysy długości zamku, o tak. Na niczym więcej. Dobra, może się w siekierkę jakąś zaopatrzę. Będzie szybciej. Dobra. Zamyśliłem się przez chwilę. Myślałem, czy nie powinienem zrobić najpierw szerokości w sumie. No ale dobra. Jak już zrobiłem tak, no to zrobię tak. Najpierw pociągniemy długość.
Tak. Mogą się jeszcze... Mówię mogą, bo nie wiem, czy się ujawnią, czy pokażą, czy nie. Filmiki z Minecrafta, ale tego nie wiem. Dwie osoby chcą ze mną nagrać odcinek, także zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Dobra, jeszcze 3 staki. Co kolejny? Nie. Lecimy. <clears throat> Jeszcze 2 staki. Będzie jedna długość skończona w zamku. Oczywiście nie będzie to równo, bo teren i w ogóle to tak klocki niektóre i tak dalej, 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 i tak dalej, i tak dalej, w ogóle różne sprawy techniczne, problemowe i tak dalej. Nie będzie to wszystko równo, no ale jakoś damy radę. Przy takiej ilości klocków ciężko to, żeby było prosto wszystko. Dobra, jeszcze jeden stack.
No i dobra, ostatni klocek zrobiony na długość zamku zarysów. Teraz wpisuję game mode 1 i wracam na sam początek. Wracam na sam początek. Wracam. No po prostu wracam. Dobra, jeszcze się napiję przez ten czas. Jedną ręką lecę, drugą odkręcam. Jeszcze zobaczę sobie, ile już miejsca mi zajęło dotychczasowy film. Trochę niżej wejdę, ok. No widzicie, jest ładny kawał pasu obsydianu. Krzywo jak nic, ale nie martwcie się. Jeśli u was też będzie krzywo, nie martwcie się, nie, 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 nie. Dobra, teraz będziemy robić szerokość. Otóż tego. Dobra. Wyrzucamy wszystko, ja muszę wyrzucić. Bierzemy znowu jeden pasek obsa. Obsydianu bierzemy znowu cały tutaj dolny ten EQ. Wiecie, ja włączam game moda. No i lecimy teraz szerokość. Dobra, właśnie. A, miałem zobaczyć. Dobra, na razie mam 6 cięć, więc już troszkę jest. Ale zrobiłem na szerokość i zakończy się część pierwsza. Powiem, co będzie w części drugiej. Ten zamek mi tak naprawdę zajmie kilka, myślę, że nie kilka, ale kilka tygodni, tak naprawdę. No budowanie nie samo, tylko kręcenie odcinka i tak dalej, bo nie zawsze będzie miał czas na kręcenie. Budowanie już zajdzie wam o wiele szybciej, myślę. Ale ten zamek jest nie do podbicia, no naprawdę nie jest do podbicia. A podobne zbudowałem na tak, no nie ja sam oczywiście. Budowałem tam z kolegami z serwera, no to nikt nas nie podbił, byliśmy najlepszą ekipą na serwie. A, ten krzak, Boże, co ja robię? No. Byliśmy najlepszą ekipą, tego zamku nikt nigdzie nie podbił.
Później w innej gildii byłem, taki sam zamek im zbudowałem, też bardzo się cieszyli, byli pod zachwytem po prostu. No i nikt też ich nie podbił ich zamku. Jeśli słyszycie jakieś krzyki, to sorry, ale mam okno otwarte. No, wakacje i tak dalej. Ciepło jest i dlatego dzieciaki wyszły na dwór. Ja też byłem cały dzień w sumie na dworzu. Tylko teraz już wróciłem. Nie spędzajcie wakacje przed komputerem, no bo to jest bardzo złe tak naprawdę. Ja spędzam jak najwięcej czasu na dworzu. Teraz wróciłem do domu, bo już mnie trochę nogi bolały. No i postanowiłem dla was nagrać odcinek, żeby no po prostu nagrać odcinek, próbować, żeby zająć się tym szybciej. Dobra. Siekierka, jest siekierka. No niech rośnie. Zobaczymy się ustawienia graficzne. No jaskrawo, ok. No już cień powoli wstaje, więc będzie widniej trochę. Dobra, kolejne cięcie. Fraps zrobił sobie. Do tego raczej nie odczujecie, bo ja sobie tak skleję, że z 90, w 100% może nawet nie odczujecie tego, że było w ogóle jakiekolwiek cięcie. Tylko jak ja robię cięcia, to możecie odczuć. A jak Fraps robi cięcie, no to nie odczujecie, bo ja tak to posklejam, że nie ma szans. Camtasia najlepszy program do sklejania.
Widzicie, woda czy nie woda, budować trzeba. Dobra, zostało nam 3 staki jeszcze. Boję się ten film renderować, bo renderowanie tak naprawdę jest dłuższe u mnie niż wrzucanie. O, spawner widzicie, znalazłem. Zobaczymy, co w skrzynkach jest. Jedna skrzyneczka, proch sobie wezmę, ale fajnie, pierwszy raz tak naprawdę widzę spawner, że jest na jakby tym obiekcie takim, nie obiekcie, tylko biomie ziemnym, takie, że ziemia i tak dalej. Widziałem zawsze na pustyni, ale na ziemi nie widziałem. No, zawsze jakaś nowość, widzicie. Wiem, za mną jest ściana, będę musiał ją przebić. Albo i nie, nie przebijemy przecież. Widzicie, co tu się dzieje? Nie widzicie. Nie. Też. Później będę to wszystko równał, nie? Pozdro. Już wiem, że i tak tego filmu nikt nie obejrzy, ale wrzucę, nagram. No, będziemy schodzić, będę musiał uważać, żebyś nie zginąć. No jest, nie wiem. Tu. Tam tu. O, za daleko spadłem.
Dobra, zniżymy to trochę tutaj. To na ziemię jakby szło, a nie. Jak ktoś ogląda, obejrzy cały poradnik, to może dać znać, jakoś, nie wiem, musi nagrodę czy coś. Teraz każdy napisze, że obejrzy. Bolesław Chrobry byłby ze mnie dumny. Znowu górę to... No. I tak to się robi na tych dzikich polach. Łatwiej pod górę wchodzić niż schodzić. W tym wypadku. Dobra, kolejne cięcie. O, zaraz się skończy, więc szerokość jedna będzie z głowy. Okej. Dobra. Łączę game moda, wrócę jeszcze na to. Tam gdzie doszliśmy. Już mamy jedną szerokość, jedną długość, więc połowa zamku zrobiona. Oczywiście żartuję. No to byłoby na tyle w części pierwszej. Już będę tutaj wam kończył w trakcie lotu. I to byłoby na tyle w części pierwszej. Zapraszam do części drugiej. W części drugiej oczywiście dokończymy i drugą długość, drugą szerokość. No, później zobaczycie sami, no. To jest zamek, a jak zbudujecie dobrze, nic 100% nikt go nie podbije. To wam gwarantuję. A jeśli wam ktoś podbije, no to już nie wiem co. No to w 100% jest zamek do niepodbicia. Jeżeli ktoś wytrzyma do końca, no to Ja jestem z siebie dumny, a ze mnie Bolesław Chrobry jest dumny, więc jesteśmy, ja z ciebie, on ze mnie, jesteśmy razem rodziną dumaczy, nie? No i ziom. No i dobra. Jeżeli ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz na dole. No, nie żegnam się, znaczy nie będę się tak żegnał, bo po prostu w drugiej części zacznę bez przywitania. Więc kończę nagrywanie. W następnej części, jak mówiłem, druga długość i druga szerokość. I będziemy już mieli końcowy zarys. Dobra, kończę nagrywanie.